Cześć! Dziś prezentujemy fotel masujący Sakura Classic trzysta sześć. Fotele masujące Sakura zapewniają nie tylko relaks, ale także komfort użytkowania. Są one niezrównanym sposobem na poprawę zdrowia oraz samopoczucia. Dzięki różnorodnym funkcjom oraz łatwości obsługi doskonale sprawdzą się zarówno w gabinetach masażu, jak i w użytku domowym. Zalety korzystania z tego modelu obejmują poprawę krążenia krwi, łagodzenie zmęczenia mięśni oraz redukcję stresu. Obicie z przyjemnej w dotyku skóry syntetycznej zapewnia łatwość czyszczenia, odporność na wilgoć oraz wytrzymałość, a estetyczny design i dbałość o szczegóły sprawiają, że będzie prezentować się elegancko w każdym wnętrzu. Dzięki przejrzystemu panelowi sterowania z ekranem L C D korzystanie z fotela jest proste i przyjemne. Na ekranie można śledzić bieżącą pracę urządzenia, w tym obszary ciała poddane masażowi, intensywność, czas zabiegu oraz wybrany program. Panel umożliwia swobodne dostosowanie ustawień fotela i funkcji masażu oraz ustalenie czasu trwania zabiegu, który może trwać dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć lub trzydzieści minut. Fotel oferuje pięć programów automatycznych dostosowanych do różnych potrzeb użytkowników, wykorzystując poszczególne funkcje fotela: ruchy głowic masujących, aktywność poduszek powietrznych, tryb Zero Gravity czy podgrzewanie. W zależności od oczekiwanych efektów wystarczy wybrać na panelu odpowiedni tryb spośród Refresh, Strong, Spa, Leisure, Sleep. Tryb Zero Gravity ustawia fotel w pozycji, która korzystnie oddziałuje na ciało, co skutecznie redukuje nacisk na kręgosłup, łagodzi napięcie mięśni oraz poprawia krążenie krwi i limfy. Mechanizm masujący zapewnia dokładne rozmasowywanie mięśni na kilka sposobów. dziesięć głowic masujących imituje pracę ludzkich rąk, co poprawia ogólną sprawność organizmu i eliminuje bóle. Wbudowany masażer stóp stosuje akupresurę, łagodząc zmęczenie i poprawiając ogólne samopoczucie. Doskonałym uzupełnieniem masażu mechanicznego głowicami jest masaż uciskowy z wykorzystaniem poduszek powietrznych, zapewniający drenaż limfatyczny. Pulsujący ruch poduszek powietrznych w obszarze stóp, łydek, ud, pośladków, rąk, barków, a także głowy reguluje przepływ limfy, ułatwia proces detoksykacji i poprawia krążenie krwi.
Fotel wyposażony jest w funkcję podgrzewania pleców oraz łydek, co zwiększa komfort masażu. Ponadto model posiada regulację wysunięcia podnóżka, zapewniając wygodę dla użytkowników o różnym wzroście. Możliwość połączenia telefonu z wbudowanymi głośnikami Bluetooth pozwala odtwarzać ulubioną ścieżkę dźwiękową, a nastrojowe podświetlenia boków tworzą przyjemną atmosferę. Wszystkie fotele masujące marki Sakura dostępne są w naszym sklepie internetowym oraz u dystrybutorów.